Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Witam Was w Fabiq Moto Studio. Słuchajcie, pytaliście mnie jakiś czas temu, a w zasadzie wiele razy piszecie, jak ten kask Caberga, jak się sprawuje, Kar-, Caberg Drift Evo. Więc chciałem Wam o nim opowiedzieć. Nie tylko unboxing, tylko pojeździłem w nim już trochę i mogę już teraz o nim trochę opowiedzieć. Mam porównanie do innych kasków, w których jeździłem. Mogę Wam przypomnieć szybciutko, że były to, był to Airoh G P pięćset, później pięćset pięćdziesiąt, e, później były wcześniej e, A G V-ki, tych kasków e, było więcej, Icon jeszcze. Ojej, jak miałbym teraz Wam powiedzieć, ile tych kasków było, to nie pamiętam, ale było ich trochę różnych. E, więc zmiana kasku u mnie następuje. Będzie zmiana kasku na przyszły sezon i dlatego chciałem Wam opowiedzieć o Cabergu, bo te moje spostrzeżenia po jednym sezonie chyba mogą Was zainteresować. Bynajmniej pytaliście właśnie, jak się jeździ w tym kasku. Czy jest fajny, czy dobry, czy niedobry. Oczywiście od razu Wam od początku, na samym wstępie powiem, że te pojęcie, czy coś jest dobre, czy niedobre, to jest takie bardzo względne, bo coś, co mi przeszkadza, innej osobie może bardzo się podobać. Więc naprawdę tutaj nie będę uogólniał, bo nie tędy droga. Opowiem Wam moje spostrzeżenia i jak ten kask u mnie się sprawował, co mi, mi w nim pasowało, co nie pasowało, a na resztę musicie sobie wziąć po poprawkę po swojemu. Oczywiście, tak jak mówię, to są moje spostrzeżenia. Słuchajcie, Caberg Drift Evo w moich rękach w tym sezonie dwa dwadzieścia jeden. Taki to kask. Jest to kask stricte wyścigowy. Jeśli nie widzieliście unboxingu, to zajrzyjcie sobie, bo tam jest naprawdę dużo o tym kasku. Na pewno więcej niż teraz ja będę opowiadał, jeśli chodzi o, o sam kask. Ale w tym odcinku opowiem Wam o użytkowaniu tego kasku. I już Wam powiem na wstępie, że tak naprawdę w tym kasku jeździłem bardzo niewiele. <laughs> No kurde, tak, jeździłem w nim niewiele, bo co mi się nie podoba w tym kasku, to, że tutaj jest taki szeroki. Tego nie widać może na filmie, ale generalnie po założeniu on jest tutaj, ta skorupa, chociaż jest kilka rozmiar skorup, chyba dwie, to i tak on jest dosyć, e, dosyć tutaj szeroki na boki, co mi się nie podobało. Z boku tak wygląda kozacko. W ogóle pozycja jazdy i o, tej, o tym właśnie też zaraz Wam opowiem, też jest taka, o, to jest kask wyścigowy. Więc nie jeździłem w nim za dużo. Jakimi motocyklami jeździłem w tym sezonie? Słuchajcie, przede wszystkim jeździłem turystykami. Tenerą siedemset, ale nie w tym Cabergu, tylko w innym. Bo na tenerkę używałem Caberga tego, to jest X-Trace. Także to był kask na, na tenerkę, więc nie jeździłem w tym sportowym. I w tym sezonie tak najwięcej przejeździłem w ogóle, jak oglądaliście unboxing kasku M T Helmets, Street Fighter S V. Zobaczcie, jest to taki kask. Jak nie widzieliście, to zajrzyjcie sobie na unboxing tego kasku, jak zrobiłem. I kurczę, tamten unboxing naprawdę taki nie przekonywał mnie ten kask w ogóle, a uwierzcie mi, że najwięcej w tym sezonie jeździłem w tym kasku. Dlatego, że ma świetną wentylację i że fajnie wygląda. I to, i to wszystko. <laughs> Był, a i jest w ogóle komfortowy, jeśli chodzi o wygodę użytkowania. Jest wygodny. I to tyle, jeśli chodzi o tamtego, ale wróćmy do Caberga, bo Caberg jest najważniejszy tutaj, naszym bohaterem tego odcinka. Słuchajcie, dlaczego Caberg jeszcze mnie nie urzekł? Poza wyglądem takim właśnie z przodu, po otwarciu, jak sobie popatrzycie wewnątrz, to jest, yy, to jest też tu taka górka, tu jest ta skorupa taka, że kończy się bardzo wysoko, a szczęka jest bardzo wyciągnięta do przodu, mocno. No i policzki ściśnięte. Jak, jak go się zakłada, to tu widać bardzo dużą część twarzy. Po prostu. I to też bardzo mi nie pasuje. Nie lubię takich kasków. Lubię kask, kiedy jest e, zakryty, tak jak w, tak jak na przykład nawet w, w kasku M T Helmets, gdzie po prostu widzicie tylko oczy, nie? I to mi pasuje. Ta linia jest tutaj przesunięta, jest inaczej zupełnie ułożony ten kask. I to jest też, e, to jest też to, co mi się nie podobało właśnie w Cabergu. Co mi się nie podobało? Nie podobało mi się to, że ta linia tutaj jest przesunięta bardzo do przodu, jest przesunięta do góry, ale nie zasłania, czyli jakby szczęka taka, taki szeroki element tutaj. Cały ten szeroki element jest wysoko. Ta szczęka tutaj jest potężna, ok, do bezpieczeństwa jak najbardziej tak, ale ta linia tutaj jest tak ustawiona nisko. I teraz jak sobie popatrzycie na ten kask, to on jest do jazdy sportowej, tak jak jeździcie na ścigaczu. O, patrzcie. Jeździcie na ścigaczu w takiej pozycji, a jak już mówiłem, jeździłem w tym kasku jeździłem głównie na Tracerze siedemset, Tracerze dziewięć, ee, kurczę, nie wiem na czym jeszcze. I chyba tyle tak naprawdę. I jeszcze troszeczkę na naszej nowej dziewiątce. No i co się okazuje, słuchajcie, że kask wyścigowy do tego typu motocykla, czyli z taką pozycją jazdy wyścigowego, pewnie będzie super, pewnie byłoby ekstra. On się wtedy układa, ma zachowaną aerodynamikę, bo przecież macie tutaj tą lotkę stabilizującą, tutaj jest zaraz wtedy, jesteście złożeni z tej strony, głowa nisko i jedziecie na ścigaczu, garb tutaj przychodzi, piękna aerodynamika, możecie jechać szybko i bezpiecznie i jeszcze na dodatek yy, mieć pewnie świetną aerodynamikę, nie rzuca wam kaskiem. Co się okazało?
Że taka pozycja jazdy na żadnym z motocyklu, z motocykli, które jeździłem, w ogóle nie występuje. No przecież halo, Tracer siedemset, motocykl turystyczny, siedzisz wygodnie jak król, Tracer dziewięćset G T, Tracer dziewięć G T, jeszcze bardziej turystyczny, jeszcze większy, jeszcze wygodniejszy, duża szyba i w ogóle super, nie? Ale okazuje się, że w tym kasku jest do dupy, że w tym nie da się jechać. Przecież pojechałem w Dolomity, to nie pojechałem w tym kasku, tylko pojechałem w kasku tym. Pojechałem w Cabergu X-Race w Dolomity, ponieważ uważałem, że on lepiej się sprawdzi w turystyce. I tak faktycznie było. Odkręciłem daszek, zdjąłem daszek, została szyba, kask zamknięty po prostu, kamerka, wszystko ma. Super, świetna wentylacja przy niskich prędkościach. Pamiętajmy, że jeździłem motocyklem turystycznym, który ma bardzo dużą owiewkę, bardzo dużą szybę i po prostu jesteś osłonięty. A tu co się okazało? Słuchajcie, przy jazdach z dużą prędkością na Tracerze dziewięć, takich rzędu dwieście pięćdziesiąt na godzinę, robiło się coś takiego. Ja nie mogłem, nie byłem w stanie utrzymać głowy równo, po prostu zaczynało bujać tym kaskiem, bo tutaj jest ta lotka z tyłu. Ale w motocyklach tego typu turystycznych, jak macie ścianę przed sobą, robi się zawirowanie do góry i powietrze wraca od tyłu. Zaczęło być też strasznie głośno. A mało tego, jeszcze wybierało mi powietrze zza szyby. Przez co było mi gorąco w tym kasku, było mi po prostu gorąco, nie? Macie duży wlot, okej, jest duży wlot. On jest taki, że przechodzi tu na wylot po prostu i jest nadmuch zrobiony na górę, na szybę. To nie jest wlot powietrza, który, który wam daje tutaj powietrze do oddychania. To jest wlot powietrza, który dmucha na, z przodu na szybę, żeby szyba wam nie parowała. Okej. No dobra, to tędy nic nie wlatuje. No nie wlatuje. Raz, że mam szybę, dwa nie wlatuje, bo to nie do tego służy. Mamy wlot na górze. On jest otwarty w ogóle zupełnie odwrotnie niż w każdych kaskach, czyli wydawałoby się mogło, że jak go cofnę w tą stronę, to jest otwarty. No, e, czekajcie, tak? Dobrze mówię? Hmm. Ojej, muszę sprawdzić. Czekajcie, bo nie chcę wam opowiedzieć bzdur. W każdym bądź razie ten wlot górny jest tak skonstruowany, że on jest otwarty. Otwarty jest, jak jest cofnięty. O, tak. Czyli tak, tak wydaje się wam, że, że teraz go zamknąłem, a tymczasem tak jest otwarty. Tak jest zamknięty. Do przodu zamknięty, do tyłu w pozycji takiej normalnej otwarty. I to też mi się stale myliło. Dopiero później w instrukcji też widzicie, nawet teraz to o tym nie pamiętałem. I to też jest wlot taki, to jest wlot górny, nie? No i znowu jazda na motocyklu turystycznym z dużą szybą. Nie sprawdziło się, no po prostu. No to jest moto, to jest kask sportowy, no nie sprawdziło się, bo tutaj nie wieje. Po prostu nie ma na głowę takiego uderzenia powietrza. No i tutaj jest wylot powietrza z tyłu, który czy jest otwarty, czy zamknięty, to powiem wam szczerze, żadna różnica, jeśli chodzi o moje odczucia. W ogóle tu nic nie poczułem. Ech, jeszcze jedna rzecz.
Kask ma tutaj taki, jeszcze takie wypełnienie, o, przy szczęce. Zobaczcie tutaj ten, jak to się nazywa, kurtynę tą powietrzną tutaj. Super jest ta kurtyna, ona naprawdę tutaj świetnie chroni. No ale co się znowu dzieje? Nie ma cyrkulacji powietrza z przodu. Z przodu wam nie dmucha, na górze wam nie dmucha, bo macie dużą szybę w motocyklu. I macie jeszcze tutaj dobrze zamknięte. Co się dzieje, jak jest gorąco? Po prostu jest wam gorąco, nie ma powietrza, nie macie czym oddychać. Nie zadziałało to. Później jak przesiadłem się na M T dziewięć, na Nakeda, tego swojego już, którego kupiłem, to powiem wam, że sytuacja mocno się zmieniła. Okazało się jednak, że ten wlot na górze działa bardzo dobrze. Kiedy nie ma dużej szyby, to tutaj ten wlot działa bardzo dobrze i czułem fajny obieg powietrza u góry. Ale dalej tu z przodu niespecjalnie to działało. I mamy tutaj taki system, który wymyślił sobie Caberg, że możecie rozszczelnić szybę. Macie tu taki wichajster. O, proszę bardzo, taką dźwignię, którą rozszczelniacie szybę. Co się dzieje wtedy? Szyba odsuwa się od szczęki. O, tu jest szczelina wtedy. Czyli nie dość, że mogę ją, ona jest wyklikana, więc mogę ją też otwierać w klikach. O, nie? Czyli mogę sobie nie zamykać jej, tylko zostawić sobie taką dziurę tutaj. No ale to słabo, nie? Bo jadę w takiej pozycji. Tu mi dmucha prosto w twarz, nie? Prosto w oczy. Nic nie widzę. No więc mogę sobie wtedy rozszczelnić tutaj tym. I to działa nieźle. Naprawdę ta wentylacja wtedy działa nieźle, ale ma to swoje mega duże minusy. Minusy są takie, że jest mega głośno w tym kasku. Nie dość. I to jest też ważna informacja dla niektórych. Nie dość, że w tym kasku w ogóle jest głośno. Ten kask jest głośny, po prostu. I to nie tak, żeby tam świszczało. Nie, może inaczej, żeby gwizdało w tym kasku. Nie gwiżdże. W kasku po prostu słychać mocno szum powietrza. Eee, I słychać to bardziej, bardziej niż przy innych kaskach, jakie miałem. Bo to nie jest powiedziane, że on jest głośny. On jest głośniejszy od Airoha, od tych kasków, które używam do tej pory, a Airoh przecież ten G P pięćset pięćdziesiąt czy G P pięćset, który miałem, to jest kask z tej samej póły, w sensie też taki bardzo wyścigowy do jazdy sportowej, nie? Ale tam to jakoś działało inaczej, tam po prostu działało to tak, że działało dobrze, nie? Ech. Widzicie, tak ciężko jest coś ocenić, ale musicie sobie sami wyłapać między wierszami, co chcę wam przekazać. W tym kasku później jeszcze pojeździłem troszkę na tej dziewiątce, zrobiłem parę rundek i w zasadzie problemy te, które były na tracerach i w tych motocyklach z dużą szybą, minęły, bo tak, przestało rzucać tym kaskiem. Ta lotka zaczęła działać dużo lepiej wtedy na Nakedzie. Ona jednak stabilizuje tą jazdę i faktycznie ta głowa nie, nie latała. Ale co się pojawiło? Zrobiło się dużo głośniej w kasku. Pomimo tego, że w motocyklach takich turystycznych, gdzie jest duża szyba i tak jest głośno, to wam się wydaje, że na takich motocyklach, o, ma taką dużą szybę, to nic nie, tam nie szumi.
Nie szumi powietrze, ale łupie. To tak jakby wam ktoś prześcieradłem przy uchu trzepał. Jest to gorzej uciążliwe, jeszcze bardziej uciążliwe niż taki właśnie stały szum na, ze stałym natężeniem. Na nakedzie naprawdę jak macie dobry kask, jest ciszej w kasku niż na turystyku. I to dużo ciszej. Naprawdę możecie, możecie to wyłapać może, może na niektórych moich nagraniach. Może postaram się wam wrzucić tutaj jakieś fragmenty na końcu, więc zostańcie do końca na, z tym filmem. Specjalnie z dźwiękiem takim surowym, gdzie porównamy sobie dźwięki z kasków różnych, które użytkowałem i też z tego Caberga. Zobaczycie, jak to wyszło, nie? E, jeśli chodzi o montaż interkomu i wszystkiego innego, to tutaj nie mam zastrzeżeń. Naprawdę, kask w ogóle jako, jako kask sportowy jest bardzo dobry w ogóle. Wiecie, szyba z polikarbonatu, e, super wypełnienie, jest naprawdę bardzo komfortowy. E, struktura tego wypełnienia nie poci się, e, nie wchłania. To jest bardzo fajnie wykończony. To w ogóle, jeśli chodzi o wykończenie kasku i produkcję materiałową czy coś takiego, super, ale użytkowanie, użytkowanie niesportowe to nie dla mnie, nie? Ja nie jeżdżę ścigaczem i o ile do tej pory z tych kasków sportowych raczej byłem zadowolony, bo jakoś były takie, no po prostu trafione, było w nich dosyć dobrze się jeździło. A tak uwierzcie mi, że w Cabergu po prostu w tym sezonie jeździć w ogóle nie chciałem. E, dlatego, że był głośniejszy niż wszystkie, dlatego, że miał wentylację, która nie działa na motocyklach, które użytkowałem, dlatego, że mm, brzydko w nim wyglądałem, o, chociaż może niektórzy twierdzili inaczej, ale nie podobałem się sam w sobie, sam sobie po prostu, nie? Robiąc selfiaczka takiego jak dla Was robię, to wolałem w zamkniętej szybie niż w otwartej, bo tutaj ta szczęka jest taka potężna, no nie wyglądało to. Duże plusy, jeśli chodzi o montaż kamery tu z przodu, bo jest dużo miejsca, także to super. I interkomu, i mikrofonu w środku, bajka, nie mam zastrzeżeń. Oprócz tego w kasku jest blenda. Proszę bardzo. Jak nigdy nie używałem blendy, tak w tym kasku używałem tej blendy. Ta ciemna szyba jest fajna. Oni dają ją w ogóle z tym kaskiem. Nie ma, nie musicie jej kupować oddzielnie. Ona po prostu jest. Ale są oczywiście znowu kolejne minusy, które dyskwalifikują ten kask w dalszym użytkowaniu dla mnie. Nie ma szyby lustrzanej, o takiej jak tutaj mam w tym. Jak mam w M T Helmecie. Zobaczcie, to wygląda kozacko? No wygląda kozacko, no po prostu, patrzcie. Pamiętacie mojego Airoha G P pięćset, czy tego G P pięćset pięćdziesiąt? Czyż nie miał zajebistej, fajnej niebieskiej szybki, kolorowej? Tych szybek miałem chyba z pięć tam. Zmieniałem sobie po prostu, jak miałem kurtkę taką, sraką, owaką, jechałem takim motocyklem czy takim, to zakładałem inną szybę. Było super, nie? A tu? Tutaj macie dwie szyby. Macie tylko dwie szyby. Białą Mocno przyciemnianą, przez którą w ogóle bardzo słabo widać, bo jest mocno przyciemniana. I szybę macie jeszcze jedną lustrzankę, której nie udało mi się kupić. O! Chciałem ją kupić, ale importer jej nie mógł sprowadzić. Oczywiście nie winię tutaj za specjalnie Caberga, no bo po prostu brakuje w tej chwili różnych rzeczy na rynku. Także, ale przez, przez rok czasu nie udało, czy tam przez, nie wiem, dziesięć miesięcy nie udało się firmie, w której, z którą współpracuję, dostarczyć mi e, szyby lustrzanej. Nie udało się. Czyli co? No słabo, no. Jak kupowałem Airoha e, G P pięćset pięćdziesiąt, to nie dość, że szyby pasują ze starszych modeli, to jeszcze na dodatek jest bardzo szeroka gama tych szybek różnorakich, to jeszcze po, nie wiem, po trzech miesiącach po prostu dostałem kask od zamówienia po trzech miesiącach, a po trzech miesiącach dostałem szybki te, które chciałem. I to było super, bo dostałem je. Już nie chodzi o to, że tam trzeba było poczekać. Normalne, no trzeba poczekać, to trzeba poczekać, ale, ale dostałem. No a tutaj żegnam się z tym kaskiem tak naprawdę z lekkim niedosytem, z lekkim niesmakiem może, bo bardzo wierzę w Caberga. Ma fajne różne kaski. W ten wierzyłem bardzo, bo słuchajcie, ta skorupa w ogóle tutaj jest super. To jest naprawdę bardzo bezpieczny, wyścigowy kask. I będę podkreślał to, że on jest wyścigowy, a żaden ze mnie wyścigowiec. Pojeździłem turystycznie. W tym sezonie pojeździłem troszeczkę naszym M T kiem, ale wiem, że ten kask nie jest dla mnie. I co za tym idzie? Zmieniam kask, zmieniam zupełnie markę, będzie coś nowego. Po części też chcę kupić coś innego, żeby powiedzieć Wam, coś, coś o nim opowiedzieć, o nowej marce, o innej marce, w której będę jeździł. Jeszcze nie będzie to Airoh, nie będzie to Caberg. O Cabergu już wiemy tylko tyle, że e, ja wiem tyle, że na pewno nie są to kaski dla mnie e, z dwóch, e, z podstawowej przyczyny, że jest w nim głośno, to mnie wkurza, nie? E, na tym, bo żeby tak nie słodzić temu, może też, nie wiem, mówię o tym Cabergu sportowym Drift Evo, ale Caberg ten X-Race, słuchajcie, też jest głośny. Nawet jest głośniejszy od kasku tego Drift Evo, ale to zrozumiałe, bo on taki ma być. Ten kask ma zaje fajną wentylację, naprawdę, taką, tu potężny wlot, tu jeszcze ten obieg jest zrobiony, potężne wloty na górze, które mogę otworzyć, zamknąć, te zamknięcia działają byle jak, ale działają. I jak to się nazywa, ta wentylacja jest tutaj taka bardzo rozbudowana, więc w motocyklu turystycznym wcale mi to tam nie przeszkadzało, a tymczasem okazało się, że ten kask jest cichszy na takim motocyklu turystycznym niż tamten. Inny kształt skorupy, inaczej układa powietrze. No po prostu jest yy, lepszy do jazdy turystycznej, szczególnie dla tych motocykli, które mają dużą szybę, bo wentylacja jest dużo lepsza i jak byłem we Włoszech, po prostu nie było mi gorąco, nie? W tym Cabergu e, drifcie pewnie bym się zagotował, a tutaj super.
I teraz następna marka, jaka wjedzie, to zobaczycie za chwilę <laughs> na vlogu. Obserwujcie vloga, zrobimy unboxing, zrobię Wam, pokażę, co to będzie za kask i przetestuję go dla Was w następnym sezonie. Mm, wybrałem kask stylowy, <laughs> nie użytkowy, stylowy, no. Zobaczymy. <clears throat> Chcę na pewno jeden kask przetestować, może dwa, bo myślałem jeszcze o innej marce, ale na razie nie udało mi się jej dostać, a <clears throat> tą pierwszą markę ma ten sam importer, od którego miałem <coughs> o, sorry, od którego miałem Airoha, więc bardzo dobry importer, więc też świetna współpraca, która nam się tam układa, więc łatwo było go kupić. No dobra, słuchajcie, to tyle o Cabergu, czyli podsumowując, uważam, że Caberg Drift Evo to jest kask, który jest stricte wyścigowy, fajnie wygląda na ścigu, do jazdy pozycji bardzo położonej, świetnie działająca lotka na sporcie albo na nakedzie, słabo działająca w motocyklach z dużą szybą. Pozycja taka jazdy na nakeda beznadzieja, w ogóle nie da się jeździć, zasłania mi widok tutaj ta linia, brzydko wygląda z przodu, nie podoba mi się, nie ma szybek, słaba wentylacja na motocyklach z szybą, niezła wentylacja nawet na motocyklach bez szyby, kiedy kończy się tutaj szyba i wtedy jest, jedziecie szybko. I co jeszcze? A, i rzuca kaskiem, jak jeździcie, jak macie motocykl z dużą szybą, a na motocyklu naked nie rzuca. Tak to wygląda. Czy to fajny kask? To ocencie sami, ja wam nie powiem. Mi się wygląda, w ogóle podoba, jest ciekawy, ale to nie jest kask dla mnie. Poza tym, co jeszcze duże plusy? Dwie szyby w zestawie, świetna skorupa i świetne bezpieczeństwo. To tyle. To tyle, jeśli chodzi o Caberga Drift Evo. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie wasze wątpliwości. <laughs> Jakbyście mieli dodatkowe pytania o drifta, to po prostu piszcie je w komentarzach, będę odpowiadał do komentarzy, a my niedługo się widzimy na unboxingu nowego kasku dla Fabiqa. Mam nadzieję, że niedługo to nastąpi. <laughs> A tymczasem dziękuję Wam za ten odcinek, za to, że jesteście na kanale. Pamiętajcie, zajrzyjcie na Instagrama, zajrzyjcie na Facebooka Fabiq Moto. Oczywiście śledźcie <clears throat> kanał na YouTubie, dajcie subika, roześlijcie znajomym, jeśli Wam się podoba. Podrzucajcie pomysły na kolejne nagrywki, będę je nagrywać, jak tylko będzie ku temu okazja. Zapraszam też na kładowe filmiki, nie tylko unboxingi, nie tylko opinie. A za chwilę ruszamy też z tematem e, patronowych, mm, patronowych zakupów i będziemy wybierać rzeczy, które będę dla Was recenzował tu w Fabiq Moto Studio. W końcu zima jest, no to będziemy recenzować, no nie? Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Fabiq Moto mówi łoto to to to! <laughs>
Dla mnie to nie stanowi oczywiście problemu, bo poradziłbym sobie i z większym, wyższym jeszcze motocyklem. Mi tam nie potrzeba tego, żebym siedział i dwoma nogami sięgał do e, ziemi. Natomiast tutaj z przodu, e, jak...
Ale głośny.
Który?
Ciebie słyszę strasznie w kasku.
Jasne.
Iha! Dawaj, dawaj, bo będzie... No, co tam? Na siódemkę, no! Do Nowego Dworu! Jeszcze siedemdziesiąt do domu. Ho.
Biorę cię.
No.
Nagraj Martuś na słońcu z rozwianym włosem.
<laughs> Pięknie jest.
A my lecimy dalej, za chwilę będziemy w miejscowości Zgon i tam zatrzymamy się, żeby puścić drona i trochę odsapnąć. Będziemy mieli sto...
I pojechali od razu. <laughs> To jest fajne właśnie w takim motocyklu M T dziewięć czy, czy Tracer jest. Walisz, yy, walisz gaz i dynamika jest momentalnie się
I co ja? Że e, wakacje za chwilę się skończą, że już miesiąc minął tych wakacji, więc, więc co? Więc ride every day, kurczę, cały czas to w ostatnich odcinkach wrzucam.
Jeżdżę na motocyklu turystycznie, w sensie nie przemierzam e, dwóch tysięcy kilometrów, żeby gdzieś dojechać. Ja po prostu zabieram motocykl na przyczepkę i sobie jeżdżę na miejscu i bardziej zależy mi na samej pory.